Witajcie kochani, my jesteśmy w mojej podróży. Mój mąż dzisiaj musiał jechać do pracy, więc pojechaliśmy z nim.
Mojej.
Potem pojedziemy nad jakieś jeziorko. Mieliśmy jechać do Tatralandii, do mojej siostry, no ale niestety nie wypaliło. Plany trochę się pozmieniały, niestety nie mogliśmy jechać. Bo byłoby to bez sensu. Po prostu. I po prostu jesteśmy z moim mężem w pracy. Byliśmy w Krakowie. Teraz będziemy jechać przez Myślenice, czy jakoś tak, bo tutaj jeszcze w jednym, że tak powiem, barze jest, gdzie musi załatwić sprawę.
Myślenice? Tu się myśli?
I będziemy jechać nad właśnie jezioro do Myślenic, czy jakoś tak to tam jest.
Mamo, tam będzie Mateusz?
Nie. Mateusz jest z Oliwią w Zakopanem. Teraz Milagros, siadaj. Jak widzicie, czekamy na tatę.
Zakopany?
Milagros dostaje kociokwitu, dla kociego rozumu.
Koziego rozumu.
Kuba, proszę cię, weź te skarpetki i daj niżej.
Nie da się.
No weź, no daj niżej, przecież jak ty wyglądasz, weź się tak ten...
No nie da się. Jak no jak to jest?
Tak zwiń albo coś tędy. I tak, siedzimy i gramy w Zgaduj Zgadule.
Zgaduj zgadula. Moją grę.
Nie twoją.
Kurczę, powiem wam, że już nam zabrakło wyrazów na literkę A, bo
Moją. Moja się nazywa...
Ja mam na ty, mogę powiedzieć przy widzach.
jak wiecie, no, jak wiecie, wszystko się normalnie prawie kończy na A.
Mogę powiedzieć przy widzach na ty.
Poczekaj. A moja Milagros, co powie? Czy ty możesz usiąść po ludzku i tymi butami brudnymi po foteliku nie jeździć?
Nie mogę.
Powiemy do...
Co powiesz? A przywitaj się ładnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Fryzurę to ty masz dzisiaj też przednią.
Jak ja.
Bo mam gumki.
Masz gumkę.
Tylko ty się czesałaś?
Nie.
Nie czesałaś się dzisiaj?
Oh my.
A zęby myłaś?
Tak.
Tak? I ładnie je umyłaś? Tak myślisz?
Tak myślę.
No super są umyte. A powiedz wszystkim, co wczoraj zrobiłaś?
Poszłam do lęki.
A, głupoty opowiadasz.
Co?
Czemu mama krzyczała wczoraj? No pochwal się.
Bo ja nie wiem.
Zapomniała.
No czemu wczoraj na ciebie krzyczałam w kuchni?
I pozepsułam coś.
No nie wiem, co zrzuciłaś?
Talerz.
A.
Kubek. Wiedziałem.
Co ci spadło?
Dziś?
Oczywiście Milagros udaje, że nie pamięta, ale...
Nie udaję.
A, nie udajesz.
No to gadaj.
Wczoraj cały czas mówimy jej, że nie ma chodzić z tabletem w ręce, nie ma chodzić z tabletem w ręce. No ale niestety to jest nie do ogarnięcia, ona chyba tego nie rozumie. No i rzeczywiście wczoraj jak szła, miała wszystko pod pachą. Żyrafę, tableta i...
Daj mi żyrafę.
Przestań, Kuba. I oczywiście co? Tablet jej spadł na kafelki. Całe szczęście, że spadł z małej wysokości, takiej, że ona prawie kucała. Ale jakby spadł, myślę, szybką do dołu, to by się poczaskał. Więc no niestety Milagros tablet został zabrany. Jak na razie. Nie ma tableta.
Na 3 dni.
Tak.
Na 3 dni?
Tutaj jak wracaliśmy z Krakowa, to
Wiem. Jak Maja.
Zjedliśmy pierożki.
kupiliśmy...
Jak Maja.
Znaczy potem, to nie nawet z Krakowa, bo myśmy, Boże, to przejeżdżaliśmy przez Kraków, ale Boże.
No. Mamo, ona mnie bije.
I mamy oscypki białe, już żeśmy trochę zjedli, ale kiedyś te oscypki były takie fajne, słodziutkie, takie te...
Mama, daj mi troszeczkę.
No ty tego nie jesz. Takie fajne, słodziutkie, a teraz są tak słone, że aż mordę wykręca.
Nie chciałaś tego. Dobra, ja chcę grać. Ja chcę grać. Ja chcę grać.
W co ty chcesz grać?
No to zgaduj, zgaduj, zagraliśmy.
A, dobra, będziemy grać dalej w Zgaduj Zgadula, potem się do was jeszcze odezwiemy.
Przy widzach.
Ja powiem.
Tam nie może iść sikać tam, gdzie ty. Idź do wody. Idź.
Tam nie ma łazienki chyba. Tam nie ma żadnej łazienki.
No nie ma łazienki. No wchodź. Co?
Ja pójdę znaleźć tam.
No to idź. Ubierz sobie buty i idź jej załatwić już. Milagros. O, rzucenie kamieniami. To jest normalnie o.
No, mówiłem. Ubierz te.
Milagros karmi kaczuszki. No, idź im rzuć. <laughs> One se przyjdą po to. Rzuć im. Ona im pokazuje. I cały pączek dla kaczek.
Nas rzucała dwa razy.
Daj mi to już, ja chcę też.
No przestań. Witajcie kochani w ten gorący, upalny dzień. Jest makabrycznie, bo jest 30 ileś stopni. Dobrze, że jest jakiś tam lekki wiatr. Wczoraj byliśmy nad wodą, ale no... No i wracając do tego, byliśmy nad wodą. Było upalnie, strasznie gorąco. Milagros nie chciała czapki nosić, musieliśmy ubierać ją na siłę. Pokażę, bo tam wam nagrałam, znaczy będziecie już na pewno widzieć wcześniej, jest tam filmik, gdzie Milagros karmi kaczki. Chciała im oddać całe nasze jedzenie tym kaczkom, jakie żeśmy mieli. Oddała im pączka swojego, chciała oddać jeszcze Kuby pączka, bo wpadła na pomysł, że może Kuba nie będzie jeść tego pączka. Do tego oddała bułkę i wszystko, co jeszcze było oddane, chciała im oddać. Muszę tu patrzeć. Chciała oddać im chrupki i tak dalej, i tak dalej. Milagros chodzi do nowego przedszkola, mówiłam Wam. Przedszkolem jest zachwycona i aż się boję, co to będzie we wrześniu, kiedy będzie musiała iść już do swojego przedszkola. Ja tym przedszkolem jestem też zachwycona. O, właśnie idzie Kuba. Pokażę Wam. Tak, przez ulicę przechodzi tędy. Idzie, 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 idzie. Zaraz opowiem Wam o przedszkolu, tylko dogadam coś z Kubą. Kuba przyszedł, załatwił co ma załatwić, posiedział nawet nie minutę i już idzie. Gdzie idziesz?
Do domu.
A nie idziesz na dwór? Za gorąco jest?
Nie, przebiorę tylko spodnie.
Po co? O Boże święty, i tak się wybrudzisz, i tak się wybrudzisz. Przestań się wygłupiać, idź.
Jest ruda.
O Boże. Proszę bardzo. No, wracając do przedszkola, to w przedszkolu jest piękny plac zabaw, do tego jest super jedzenie. Nigdy nie wiedziałam, żeby u nas w przedszkolu Milagros została jajecznica z cebulką, albo na obiad. O, na przykład ostatnio na obiad był ryż z koktajlem truskawkowym, gdzie Milagros u nas w przedszkolu nawet tego nie ruszy, a tam była zachwycona tym koktajlem. Potem dostała, no, jakiś na drugi dzień były pierogi leniwe i zupa z ryżem pomidorowa. Dzisiaj na przykład było jajko, barszcz czerwony z jajkiem, a do tego na drugie danie, co oni dzisiaj mieli? Mają na drugie danie? A, filet z miruny chyba, ziemniaczki i kalafior z bułką tartą. No to jest naprawdę coś, bo u nas takich rzeczy fajnych nie ma.
Na podwieczorki mają arbuzy, owoce i tak dalej. Ostatnio też mieli karczek jakiś taki zapiekany. Wczoraj Milagros nie była, bo byliśmy nad wodą, ale wczoraj Milagros widziałam, tam był kurczak pieczony, jakaś tam rosołek chyba, więc naprawdę jest to, ja nie wiem, czy to jest inaczej podawane, czy te panie mają inne podejście do dzieci, że Milagros, ostatnio była grochówka, przepraszam, ostatnio była grochówka, gdzie wiem, że Milagros grochówki raczej nie je, a o, Kuba wrócił z lodem, gdzie Milagros grochówki raczej nie je, a okazało się, że przyszła do domu i powiedziała, że na pierwsze danie była grochówka i nie uwierzycie, ale miała pretensje, że tej grochówki było tak mało, że tej zupy dostali tak mało, więc nie wiem, jak to ogarnąć i co to będzie we wrześniu, kiedy ona nam powie, że ona nie chce wracać do swojego przedszkola. A tak baliśmy się, że nie będzie chciała iść do innego, a tu widzicie całkiem, całkiem, całkiem inaczej to wygląda. Więc na razie się z Wami żegnam, jeszcze coś z domu nakręcimy.
Ja idę.
A Ty gdzie idziesz?
Do domu.
Do domu idziesz jednak? Nie idziesz na dwór?
Przebiorę tylko spodnie i idę.
No przestań, przecież te spodnie możesz mieć.
Trochę ciasno tutaj.
A, idź ciasno. No tobie to nie wiem, czy coś może być ciasno, jak ty jak szkieletor wyglądasz. No, więc co? Więc zobaczymy się trochę później. Do zobaczenia, pa pa. Witajcie kochani, jest sobota, jest niewyobrażalnie gorąco, jest teraz 1:30. Ja przyszłam o pierwszej z pracy, ale wyglądam, ale jest po prostu strasznie, nie ma czym oddychać. Kuba był na dworze, ale muszę Wam powiedzieć, że przyszedł z powrotem do domu, bo jest strasznie, strasznie gorąco. Milagros też nie chciała zostać na dworze, więc jesteśmy w domu, wentylator trzeba włączyć, bo za chwilę padniemy. Wyprałam pranie, schło dokładnie na balkonie chyba 1,5 godziny wczoraj, więc naprawdę to jest coś. Można prać. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Nakręciłam Wam trochę, jak byliśmy nad wodą, w czwartek chyba, więc możecie sobie to zobaczyć. Milagros oczywiście nie zjadła banana rano, więc trzeba go tutaj Zrobić z niego koktajl albo coś tędy. Więc tak, jak widzicie, <laughs> pokażę Wam zużyte butelki wody od wczoraj. I to jest nasz ulubiony sok. Klei się cały oczywiście. Z Biedronki. Tu mamy akurat malinowy, ale teraz dla odmiany jeszcze nie otwarty kupiliśmy pomarańczowy. Jestem ciekawa, jak to będzie smakować. Kupiłam do przedszkola Milagros też w czwartek, nie w czwartek, w środę wodę truskawka. I to jest ta woda gorczyńska. Ale powiem Wam, że chciałam wodę niegazowaną, a ona jest zrobiona z takiej jakby, jak tu piszę, wody źródlanej. Napój niegazowany na bazie górskiej wody źródlanej i ona ma taki posmak, jakby była gazowana i Milagros to nie odpowiada niestety i nie chciała jej pić. Pokażę Wam jeszcze, kupiłyśmy w Biedronce, był ten kisiel. Nie wiem, jak to się czyta, pita aja, pita haja, nie wiem. Był taki z kawałkami owoców. Był jeszcze papaja, takie coś podobne do kiwi, mango, a Milagros wybrała sobie to i jest to obrzydliwe. Śmierdzi jak taka, wiecie, jak taka tania herbata. Taka czarna tania herbata w takich tych po prostu obrzydliwie. Było to niedobre. Oczywiście Milagros chciała, jak powąchała, to powiedziała, że już nie chce i na tym to się wszystko skończyło. Więc teraz co? Myślę, że zakończę już ten vlog, bo nie ma co kręcić. Wrzucę go na kanał, a od jutra zaczniemy kręcić coś nowego. Milagros, jak się czujesz?
Dobrze.
Dobrze, a gorąco ci jest?
Nie.
Może ściągnij sobie sukieneczkę, co?
To mówię,
Co? Ściągasz sukieneczkę? Tak. Kuba coś tam sobie ogląda, wziął zimny prysznic i teraz powiedział mi, że ja też muszę iść wziąć zimny prysznic taki jak on. Nie wolno używać ciepłej wody, tak powiedział. Więc co, na dzisiaj kończymy, wrzucamy vloga, a od jutra zobaczymy, może gdzieś pojedziemy. Dzisiaj powiem Wam, że nie mam siły, naprawdę nie mam siły nigdzie jechać. Chciałam z nimi gdzieś jechać, ale i oni nie chcą, i mi się nie chce. Mąż oczywiście pojechał na zlot, więc do Bydgoszczy kupę kilometrów, współczuję im na tych motorach. Jeszcze jak jechali, to na pewno ok, ale jak będą musieli jutro wracać, to na pewno <laughs> nie będzie ok. Więc może jutro gdzieś pojedziemy, zobaczymy, więc stamtąd troszkę ponagrywamy. To do zobaczenia, pa pa!